Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. FIFA dwadzieścia trzy już ruszyła, już logujecie się na swoje konta przez WebAppa, otwieracie pierwsze paczki, dla niektórych wielkie zaskoczenia, dla niektórych wielkie rozczarowania, ale chyba największym rozczarowaniem jest to, jak aktualnie wygląda rynek i ja wam to przedstawię, bo jak wczoraj po prostu sprawdzałem niektóre ceny, to nie wierzyłem, co się dzieje. Zapraszam was do oglądania, przypominam, że sponsorem kanału jest fuksiarz kropka p l. Zaczynamy. Jeśli chodzi o moje główne konto, to są rzeczy, które trafiłem: Marco Asensio, Gabriel Paulista, Alex Remiro, Nelson Semedo. To nie są karty, które, które gdzieś tam będą dużo warte na starcie, ale bardziej chciałbym wam pokazać to, co aktualnie dzieje się z rynkiem. Mamy Roberta Lewandowskiego, najwyżej oceniona karta w grze, oprócz pięciu innych, i jego cena aktualnie to dwadzieścia dwa tysiące, a wczoraj, kiedy ludzie wyprzedawali karty, było można go dorwać za szesnaście bądź siedemnaście tysięcy końców. Ja wiem, że może nie być najbardziej grywalny, ponieważ ma siedemdziesiąt pięć tempa. Ja wiem też, że ludzie jeszcze nie budują składów i te karty pójdą na sto procent do góry, ale no to już trochę bije o alarm, e, bo po prostu karta dziewięćdziesiąt jeden overall ma dwadzieścia jeden tysięcy, kosztuje na starcie FIFA. Sprawdźmy, jak taka karta dziewięćdziesiąt dwa Roberta Lewandowskiego z Bundesligi, czyli wydaje mi się gorszej ligi do budowania składów, wyglądała w FIFA dwadzieścia dwa na start właśnie WebAppu. Okej, może w pierwszy dzień to średnia na PlayStation wynosiła trzydzieści trzy tysiące, natomiast później to było około sześćdziesiąt tysięcy za Roberta Lewandowskiego. Później ta cena spadła i wróciła, ale to nie było dwadzieścia dwa tysiące. Teraz Robert Lewandowski kosztuje dwadzieścia trzy tysiące w FIFA dwadzieścia dwa, czyli Robert Lewandowski aktualnie jest droższy w FIFA dwadzieścia dwa niż w FIFA dwadzieścia trzy. Może chcecie bardziej drastyczny przykład? N'Golo Kante. W tamtej FIFA jego cena to było około pół miliona, wiadomo, miał lepsze statystyki, to wszyscy wiemy. Teraz jest tego tempa a nieco mniej, mimo wszystko czterdzieści siedem tysięcy. Za N'Golo Kante to jest żart, bo kiedy wy otwieracie teraz paczki, to co tak naprawdę musielibyście trafić, żeby mieć kartę wartą powyżej pół miliona? To chyba tylko i wyłącznie Kylian Mbappe. A co powiecie na to, że Cristiano Ronaldo, który oczywiście tego tempa stracił sporo, kosztuje teraz swoje minimalne widełki, czyli, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy. Cristiano Ronaldo przed premierą FIFA kosztuje sto sześćdziesiąt tysięcy. To się po prostu w głowie nie mieści. No i oczywiście raczej, raczej go ludzie go nie sprzedają, bo po pierwsze nie ma go kto teraz kupić, a po drugie jest ich zbyt dużo na rynku za sto sześćdziesiąt tysięcy, bo nie można zbić tej ceny niżej. To może jeden z lepszych informów, no tutaj cena naprawdę wygląda solidnie. Valverde, który ma osiemdziesiąt sześć overalla, Dostał kartę, nawet niezłą, co prawda na prawym skrzydle, ale z tymi statystykami ta karta moim zdaniem powinna być nieco droższa niż czterdzieści osiem tysięcy, ale spokojnie, to nie wszystko. Wczoraj przyglądałem się na streamie kartom, które mamy właśnie tutaj, czyli Kylian Mbappe. Ktoś pomylił się, omsknął się i za sto trzydzieści osiem tysięcy wystawił do licytacji. Kylian Mbappe, najdroższa karta w FIFA dwadzieścia trzy, jaka będzie ze zwykłych złotych kart, poszła za trzysta czterdzieści dwa tysiące. Antony, który byłem przekonany, że będzie powyżej stu tysięcy, był sprzedawany za czternaście i pół tysiąca. Neymar za sto czterdzieści tysięcy. Ale to nie wszystko, bo wczoraj ludzie, tutaj macie u góry, właśnie nie chcę spoilerować, wystawili na przykład dwóch Cafu dokładnie w tym samym momencie za sto sześć tysięcy start licytacji. Jeden poszedł za sto siedem tysięcy, drugi za trzysta sześćdziesiąt pięć. Ale to nie wszystko, wczoraj ktoś pomylił się jeszcze bardziej. Ruud Gullit w wersji dziewięćdziesiąt. Mam wrażenie, że ktoś się omsknął o jedno zero. Miał cenę wywoławczą za siedem i pół miliona, a kup teraz za dziewięć milionów. Natomiast pomylił się. Pomylił się bardzo, bo wystawił za siedemset pięćdziesiąt tysięcy i poszedł on za milion sto czterdzieści jeden tysięcy z licytacji. Nie wiem, kto miał wtedy takie końce. To musiał być ktoś z pracowników E A albo ktoś, kto ma już dostęp do FIFA i otwierał mnóstwo paczek, quicksellował mnóstwo em, duplikatów, żeby mieć e, właśnie te końce, bo milion sto czterdzieści jeden e, to tak naprawdę była godzina po starcie web-appu, więc nie była, nie mogła to być osoba, która wystartowała na web-appie. Oraz coś, co wydaje mi się jeszcze przebija tego Ruuda Gullita. Puskas w wersji dziewięćdziesiąt dwa. Wczoraj wystawiony, cena wywoławcza sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy końców. Poszedł dokładnie za tyle samo, za sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy końców. W głowie się nie mieści, co się dzieje, ale dajcie znać, co myślicie o tym rynku, czy to jest dobre, czy nie. Wiadomo, ceny tych kart pójdą do góry. Od wtorku sporo osób zacznie grać, od piątku jeszcze więcej osób dołączy do wspólnej gry. No i z-, w przyszły weekend ludzie zaczną budować swoje składy i te ceny na pewno pójdą w górę. Ale też niektórzy zaczną otwierać, e, paczki za FIFA Pointsy, więc tych kart będzie jeszcze więcej. Więc czy rynek umarł już przed startem FIFA? Takich przykładów tanich zawodników może być jeszcze większy. Haaland, który będzie najlepszym napastnikiem z Premier League, ma cenę trzydzieści cztery tysiące. Przecież to jest niemożliwe. Ja z Quixeli, kiedy w sobotę będę otwierał paczki, swoją drogą o osiemnastej w sobotę Twitch T V slash Kamyk, tam zaczynamy już pełną wersję gry. Od soboty będę mógł grać, więc sobota osiemnasta dwudziesta czwarta, niedziela od dziesiątej do dwudziestej czwartej, poniedziałek od piętnastej do dwudziestej czwartej. Tak na razie trzy streamy są zaplanowane. Zapraszam Was na Twitcha, bo tam będziemy otwierać paczki, tam będziemy grać Squad Battles, żeby na poniedziałek już były nagrody. No, po prostu zacznie się pełna gra i ja tych wszystkich zawodników od soboty będę wykupywał na ogromną skalę. Wczoraj można było go kupić za siedem tysięcy, dzisiaj już poszedł w górę, bo dziewięć tysięcy sześćset trzeba zapłacić za kartę osiemdziesiąt osiem overalla Lukę Modricza.
No to jest po prostu śmiech na sali. Przykładem karty, która w miarę jeszcze trzyma cenę jako tako, jest karta Mendiego. Ta karta jego osiemdziesiąt trzy overall na lewej obronie zawsze to było około sto tysięcy na starcie, teraz jest trzydzieści tysięcy, jak na kartę osiemdziesiąt trzy oczywiście trzyma cenę, ale nadal jest to niemal trzy razy mniej niż zazwyczaj kosztował Mendy na rynku. No i po prostu jestem ciekawy, czy ten rynek jest już nieco rozwalony, czy jeszcze jako tako wróci do normy. A na koniec Inform. Najwyżej oceniana aktualnie karta, nie będąca ikoną, czyli Kevin De Bruyne w swojej wersji Inform z dziewięćdziesiąt cztery podań, osiemdziesiąt dziewięć strzałów, kosztuje dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Szczerze, nie wiem, co więcej powiedzieć. Dajcie znać, czy wam to odpowiada, czy jednak wolelibyście, żeby te karty były ciut droższe. Bo z jednej strony można zbudować swój Ultimate Team, tak jak sama nazwa wskazuje, a z drugiej strony te karty, które na początku się kupowało i wiecie, one zyskiwały na wartości, teraz no tak naprawdę nie wiem, na czym zarabiać. Będę się zastanawiał, kiedy wejdę do gry, ale e, trafiacie takiego Lewandowskiego, cieszycie się, że trafiacie kogoś takiego, taki walkout rzadko się trafia na początku, żeby trafić tak dobrą kartę, a okazuje się, że on kosztuje dwadzieścia tysięcy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym rynku transferowym, a ja spadam, żeby przygotować dla Was kolejny e, streamy, kolejne odcinki na kanał. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!